Cześć.
Dał mi Tracy tego, podanie ringu.
Ja chcę powiedzieć, bo przedtem zapomniałam moja pani powiedzieć jeszcze o Mentosie. Oliwii nie mogę powiedzieć, bo została u babci, bo ja jestem chora i zostawiłam Pet Shopy u babci, bo do niej niedługo jadę.
Tego nowego.
No, ale ja niby jestem Oliwią. No powiedzmy, że ja jestem po prostu Oliwią. Nie? Oliwia jestem. Wiecie, ten króliczek taki. No, że ja jestem Oliwią i mówi wam, że jak ktoś chce, żeby ty swoją postać zaśpiewała żeby miała piosenkę z Mentosa, jego głos Alwina i Wiewiórek, to niech powie w komentarzach albo na pri, to ja tak zrobię. To pa pa!
Ale jak to możliwe?